Ludzie się rodzą i w zasadzie mogą wybrać różną drogę rozwoju. Niektórzy dbają tylko i wyłącznie o własne interesy, ale są i tacy, którzy działają na terenie i dla dobra okolicy, w której się znaleźli. Ludzie ci tworzą coś, czego nie było, ratują coś, co ulega zagładzie. Ludzie ci są tymi, którzy tworzą kulturę, kulturę naukową, kulturę innego rodzaju i często tak się zdarza, że kiedy dochodzą do końca swojego życia i odchodzą, ich ciała trafiają na inny teren, nie ten, na którym działali i gdzie zostawili praktycznie całe swoje życie. Żeby ta pamięć nie zniknęła, pojawiły się właśnie drzewka pamięci, które symbolizują te osoby, zaznaczają ich obecność na terenie Szczecina. Mowę przed każdym drzewkiem jest postawiony cokolik, który lapidarnie informuje, komu to drzewko jest przypisane.
Cokoliki są ważnym elementem stanowiącym istotną składnię w projekcie Drzewek Pamięci. Od lat kształtujemy ten projekt jako działacze w Stowarzyszeniu Czas, Przestrzeń, Tożsamość. Jest to już pewna historia 15 lat naszej działalności i obserwujemy, jak drzewka się zakorzeniają. I podobnie jak 100 lat temu podjęto znaczące decyzje dla przyszłości, my również kształtujemy te drzewka pamięci dla przyszłych pokoleń. Jest to w pewnym sensie depozyt dla przyszłych pokoleń. W tym roku zaplanowaliśmy zamontować brakujące cokoliki przy drzewku, które jest poświęcone dla honorowego obywatela miasta Szczecina, dla Jana Pawła II, dla pisarki Marii Bonieckiej, dla poety Gałczyńskiego. Należy jeszcze naprawić dwa cokoliki, które są częściowo zniszczone. Wszystko to powoduje pewien etap zamknięcia realizacji tego przedsięwzięcia. A w tym roku posadzimy kolejne drzewko, drzewko dla honorowego obywatela miasta Szczecina, dla Władysława Bartoszewskiego. Jako działacze stowarzyszenia prosimy Państwa o wsparcie i serdecznie dziękujemy za każdą pomoc.